Hej, ogółem chcę nagrać ten filmik dla tych, którzy nie... W sensie dla was wszystkich w sumie, bo wy nie wiecie, co się ze mną dzieje moim organizmem. Chodzi po prostu o to, że pamiętacie, jak ja potrafiłam jeść dużo tłustego, lubiłam smażyć, kombinować z jedzeniem, K F C jeść praktycznie non-stop. Yy, piłam gazowane też cały czas, praktycznie co drugi dzień piłam Pepsi po prostu. Albo co trzeci i mój żołądek po prostu już tego nie wytrzymywał. Pomimo tego, że ja wiedziałam, co się ze mną dzieje, wiedziałam, że z moim zdrowiem jest coraz bardziej nie, coś nie tak, to ja nie mówiłam za bardzo tego mamie. No. Przepraszam, że mój głos będzie nierówno szedł, ale no po prostu muszę zrobić, robić przerywki. Bardziej po prostu chodzi właśnie o to, że mój żołądek po prostu trochę wysiadł i <laughs> no, tak się stało, że no mój żołądek wysiadł, nie wytrzymał, nie wytrzymał, <laughs> nie wytrzymał tego. Dlatego teraz jestem na diecie pokarmowej, nie mogę jeść tłustych rzeczy przez najbliższy miesiąc.